Większość ludzi nie osiąga wolności finansowej, bo nawet nie wie, co to dla nich jest. Numer 1. Poznaj swój numer wolności finansowej. Co to jest numer wolności finansowej? Bardzo prosto. Są to Twoje koszty życia. Są to wydatki, które muszą być pokryte co miesiąc, jak dach nad głową, jedzenie, konieczne wydatki, jak rachunki, na przykład ubezpieczenie zdrowotne, światło i tak dalej. Jest to podstawa ta, którą musisz miesiąc co miesiąc płacić. I jak obliczyć numer wolności finansowej? Bardzo prosto. Patrzysz na wydatki roczne, czyli patrzysz na wyciągi z banku i patrzysz, ile Cię kosztuje rzeczywiście życie styczeń, luty, aż do grudnia. Dlaczego na rok? Ponieważ nieraz płacisz coś koniecznego tylko raz na rok. Na przykład jakaś opłata za licencję czy za ubezpieczenie. Dzielisz tą sumę wtedy, tą kwotę na 12 i wychodzi Tobie akuratna kwota miesięczna. I co dalej z tym robić? Bierzesz tą sumę, na przykład, dla przykładu 3000 zł, plus 50% z tej sumy. Więc 3000 będzie 1500. Więc 3000 plus 1500, te 50% idzie na inflację i podatki, równa się 4,5 tysiąca. 4,5 tysiąca to jest numer wolności finansowej. 90% społeczeństwa nie ma pojęcia, jaki jest numer wolności finansowej, w związku z tym pracuje, pracuje, pracuje w kołowrotku i nigdy nie dochodzi do żadnej wolności, bo po pierwsze nie ma klarowności, po drugie nie ma planu, jak tego dokonać. W kolejnym odcinku podzielę się z Tobą dwoma największymi błędami, jakie popełniają ludzie chcący zbudować swoją wolność finansową. Jeśli się podobało, daj like i subskrybuj, żeby dostać powiadomienia o kolejnym odcinku.